Dzień dobry Państwu. Dzisiaj środa, 27 dzień marca. Proszę Państwa, jest wiele komentarzy w sieci o tym, co się dzieje w Polsce. Ja tylko powiem krótko z naszej perspektywy, jak to wygląda. Otóż jeśli Polska nie jest dobrze rządzonym, silnym państwem, dumnym, jeśli jest jakimś jednym z landów, jeśli jest zregionalizowana, to nam tutaj będzie o wiele trudniej zachować polskość. Jest o wiele trudniej zachować polskość. Po prostu tak to już jest, że no, takie silne państwa, silne narody asymilują i nie tylko asymilują, sprawiają, że kolejne pokolenia ludzi żyjących na obczyźnie nadal chcą się z tym narodem utożsamiać, z tym państwem utożsamiać. No jest po prostu o wiele łatwiej. Zawsze przytaczam przykład drugiego pokolenia emigracji wojennej tutaj. Ta emigracja wojenna niesamowicie patriotyczna, harcerstwo, no zakładała te wszystkie rzeczy, z których my tutaj też korzystamy. Ale praktycznie rzecz biorąc, oprócz wyjątków, straciła swoje dzieci. Straciła to drugie pokolenie, które wychowywało się w sytuacji, no, lata 60., rewolucja obyczajowa, a Polska była jakimś krajem nie wiadomo gdzie. Polska, nie można było tam pojechać, nie wiadomo, czy tam niedźwiedzie chodziły po ulicach, czy nie, po prostu za żelazną kurtyną. I proszę Państwa, dopiero te wszystkie instytucje, które tworzyła ta emigracja, odżyły ponownie, kiedy przyjechała tutaj do Kanady i też do Stanów Zjednoczonych fala emigracji tak zwanej solidarnościowej. I ta emigracja solidarnościowa, ze względu na to, co stało się w Polsce, że Polska była coraz, jak w cudzysłowie, fajniejszym krajem, coraz lepiej się tam żyło, no to nasze dzieci, dzieci tej emigracji, chciały tam jeździć, chciały tam być, chciały być Polakami, chciały się chętniej się uczyć polskiego. Zwłaszcza tutaj w tych warunkach wielokulturowości, ta kultura polska, którą widać było w Polsce, której oknem wystawowym była Polska, no była atrakcyjna. I jeżeli Polska będzie po prostu krajem, na którym Polakom nie zależy, a najwyraźniej to, z czym mamy dzisiaj do czynienia, na przykład w polskim systemie edukacyjnym, depolonizacją tego systemu edukacyjnego, wpisywaniem go w jakieś europejskie wychowanie, no, co z czym mamy do czynienia również tutaj, obniżanie poziomu i tak dalej, no to zmniejsza atrakcyjność Polski, bycia Bycia Polakiem również. Bo to jest właśnie tak paradoksalnie, że wielu z nas myślało o Polsce, mieszkając tutaj w Kanadzie, kraju wiadomo, który jest w awangardzie tych wszystkich nowinek, czyli nowej rewolucji neomarksistowskiej, że Polska jest jeszcze normalna, że możemy być z Polski dumni, że możemy innym ludziom, normalnym ludziom, których jest większość, Polskę pokazywać jako przykład. No i niestety, jak widać po rozwoju wypadków, z jakimi mam do czynienia w Polsce, tak jest coraz mniej. To wielka szkoda. To jest to, że no niestety ani poprzednie rządy polskie, ani ten rząd polski również na to się nie zanosi, nie uruchomiły tego olbrzymiego potencjału, jaki tkwi w naszym 60-milionowym narodzie polskim, to znaczy, żebyśmy wspólnie działali dla dobra Polski. Po to, żeby tak było, Polska musi mieć narodowy rząd, Polska musi mieć rząd, który dba o państwo polskie, taki rząd, jak mają Węgrzy, taki rząd, jak ma dzisiaj Słowacja. Proszę Państwa, Europa ojczyzn to jest dobry pomysł. Europa jako jedno socjalistyczne, a nawet komunistyczne państwo to jest koniec Polski. Więc jeżeli Polakom w Polsce nie zależy na Polsce, to jak ma zależeć na Polsce drugiemu, trzeciemu pokoleniu Polaków urodzonemu tutaj? Niestety, tak to wygląda z naszej perspektywy. Do następnego razu. Mówił Andrzej Kumar.